Jestem bardzo pozytywnie zbudowany konferencją, która się odbyła w lutym, bowiem nie dość, że nawiązaliśmy wiele kontaktów, otrzymaliśmy wiele bardzo pozytywnych recenzji z tej konferencji, to doszło do zawarcia wielu transakcji, dzięki którym właśnie możemy finansować eksport w różnych kierunkach geograficznych.
Konferencja jest pewnym epilogiem naszych dłuższych już starań współpracy z Ministerstwem Gospodarki, aby w, i Bankiem Gospodarstwa Krajowego, aby uruchomić również w Toruniu, w naszym województwie, tak jak i we wszystkich regionach w naszym kraju, centra wspierania eksporterów oraz inwestorów. Problem jest, był od zawsze, jak wspierać tych, którzy produkują na zewnątrz, już wytwarzają różne dobra, różne swoje produkty czy usługi. No i stwierdziliśmy wspólnie, z, głównie z przedsiębior- z przedsiębiorcami, z otoczeniem biznesu, instytucjami otoczenia biznesu, że tego typu instytucja wspierająca naszych eksporterów jest jak najbardziej potrzebna.
Podstawową rzeczą jest znalezienie partnera, a później zweryfikowanie go, to znaczy uzyskanie informacji, jaka to jest firma, gdzie zarejestrowana, kto jest właścicielem, jacy są członkowie zarządu, z jaką osobą rozmawiamy.
Nawiązaliśmy współpracę z Bankiem Gospodarstwa Krajowego. E, uzyskaliśmy wszechno-, wszechstronną informację od e, przedstawicieli departamentu zajmującego się tego typu problematyką. Szukamy partnerów, e, akurat e, obecnie na Ukrainie. Mamy takich partnerów, dużych partnerów, pod potrzeby których to partnerów e, przygotowujemy e, duże projekty inwestycyjne i jak sądzę, we współpracy z Bankiem Gospodarstwa Krajowego będziemy te projekty finalizowali.
Takim niepewnym punktem współpracy polskich firm z zagranicznymi jest właściwie niewiedza o, o kondycji finansowej tamtych firm. I tutaj teraz niekiedy się boimy wysyłać ten towar, bo boimy się, że nie dostaniemy zapłaty za to. I tutaj jest, uważam, bardzo duże pole takie do współpracy z Bankiem Gospodarstwa Krajowego oraz z K U K E, że, które mogą zabezpieczyć nasze transakcje.
Projekt zakłada możliwości czy rozszerzenie możliwości dotarcia przez przedsiębiorców do informacji o rynkach zagranicznych przy współpracy z Wydziałami Promocji Handlu i Inwestycji, ambasad i konsulatów, czyli jednostek ministra gospodarki.
Od roku współpracujemy z firmami na terenie Litwy, a od czerwca uruchamiamy produkcję naszych urządzeń na terenie Ukrainy. Nie ukrywamy, że rynek ukraiński szczególnie jest rynkiem, tak jak rozmawialiśmy, jest rynkiem o podwyższonym ryzyku, to jest po pierwsze. Po drugie, jego bariery administracyjno-prawne są na tyle trudne do pokonania dla małej firmy czy małego przedsiębiorstwa, że no niestety trzeba poszukiwać wsparcia w każdym jednym momencie. W takim wsparciem może być między innymi ten fundusz, czy ta, ta obsługa prowadzona przez Bank Gospodarstwa Krajowego.